Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Dron, bezzałogowy statek powietrzny to znak naszych czasów, symbol automatyzacji, który wpłynął na nasze życie codzienne oraz zmienił współczesne pole walki, mimo iż takie urządzenia znane były od czasów, w których lotnictwo raczkowało. W świecie Fallouta również możemy spotkać drony, co prawda zwie się je robotami, lecz z racji pełnionych funkcji uważam, że pasują do definicji. Mam na myśli lotoboty oraz ładunkoboty spotykane w Fallout siedemdziesiąt sześć. Miłego oglądania. Lotoboty to nic innego jak autonomiczne latacze. Powstały przed Wielką Wojną na potrzeby U S A F i Dowództwa Strategicznego Sił Powietrznych. Od pierwowzoru odróżnia je brak szyb, niepotrzebnych w konstrukcji pozbawionej pilota oraz załogi. Wnętrze wypełnia głównie elektronika. Uzbrojenie pozostało takie samo. Maszyny stanowiły element tajnego programu opracowywanego w Sugar Grove, którego celem była infiltracja instalacji wroga. Ze względu na rozmiary maszyny zrezygnowano z tego pomysłu. Wykorzystywano je do zadań patrolowych oraz eskorty ładunkobotów, mniejszych dronów transportowych. Zazwyczaj podróżowały w grupach po kilka egzemplarzy. Nie wiemy, czy walczyły na froncie z chińską Armią Ludowo-Wyzwoleńczą. Ładunkoboty powstały w dwa tysiące sześćdziesiątym roku na zlecenie amerykańskiej Agencji Zarządzania Kryzysowego w ramach zautomatyzowanego systemu zapewniającego dystrybucję niezbędnych środków w przypadku wojny lub katastrofy naturalnej. Dokonywały tak zwanych rządowych zrzutów zaopatrzenia. Wykorzystywały je również prywatne firmy takie jak Arktos Pharma. W czasach akcji siedemdziesiątki szóstki, czyli około dwadzieścia pięć lat po wojnie nuklearnej, system wciąż dobrze funkcjonował. Wizualnie ładunkoboty bardzo przypominają typowe cywilne drony znane z rzeczywistości. Są słabo opancerzone i nie posiadają uzbrojenia. Oba rodzaje maszyn występują jedynie w Appalachach, czyli terenach Wirginii Zachodniej. Niestety nie wiemy, czy te maszyny funkcjonowały w innych regionach Ameryki. Moim zdaniem nic nie stoi na przeszkodzie, by tak było. Nie wiadomo też, czy zautomatyzowane systemy dronów dotrwały do czasów współczesnych dla serii. Pozostawione samym sobie lotoboty sporadycznie wdawały się w walkę ze stworzeniami z pustkowi, a ładunkoboty były cennym kąskiem dla wszelkiej maści szabrowników. Wiele maszyn zostało zniszczonych. Także w tym materiale to wszystko, co dla Was przygotowałem. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu. Cześć!